Błogosław duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
No cóż, były momenty prostsze i trudniejsze, ale najważniejsze jest to, że dotarliśmy. To, co się spotyka na pielgrzymce, takie nieograniczone fale dobroci, miłosierdzia, uśmiechu, bo każdy z nas nie może, każdy z nas ma trudne momenty, ale właśnie najpiękniejsze jest to, że idziemy razem i zawsze znajdzie się ktoś jednak, kto jeszcze trochę wykrzesa z siebie tej siły, żeby pociągnąć jednak tego drugiego ze sobą. Ja na przykład idę i w intencji i prosić, i podziękować za to wszystko, co dostałam. Także już nie jedno wychodziłam. <laughs>
Trzymam pudełko z intencjami, które były zbierane na terenie naszej archidiecezji w 40 parafiach Grupy Biało-Złotej. Osób, które nie mogły pielgrzymować, pielgrzymowały z nami duchowo i powierzyły nam tutaj oto te intencje. Jak również są tu intencje naszych gospodarzy, dobrodziei, które zbieraliśmy podczas naszych 16 dni wędrówki na trasie.
Błogosław duszo moja Pana.
Dziękujemy Ci, mamo, że doszliśmy cali i jesteśmy szczęśliwi, radośni. Maryja jest naszą matką, która daje nam tyle łask. Warto poświęcić swój czas, dlatego, żeby przyjść do mamy, której można złożyć swoją ofiarę, a mama się odwzajemni wspaniałymi darami.
Pielgrzymi wędrujący niemalże przez całą Polskę do domu naszej Matki i przesłanie do niesienia pokoju. Ten pokój jest nam dzisiaj zwłaszcza tak bardzo potrzebny, potrzebny naszym sercom, ale przede wszystkim wszędzie tam, gdzie toczy się wojna. Tu na Ukrainie, bo ona jest najbliżej nas.
My jesmë z Kaszëb i më bardzo bë chcelë pòzdrowic wszëtczich tëch, co bãdą na to wzerac. I chcemë was zaprosëc, żebësta w przëszłim rokù z nama pòszlë, bò kòl nas fejn je.
Mamy kaszubskie tempo. Kaszubi akurat i zarówno ta grupa, jak i też diecezji pelplińskiej bardzo szybko idą, z reguły koło 6 na godzinę, często nawet ponad. Tak więc
Kaszubom się śpieszy do mamy.
tak.
<laughs> Braliśmy ślub przed samą pielgrzymką i jako że jesteśmy parą, która się z pielgrzymki wywodzi, chcieliśmy przyjść tutaj właśnie w tych strojach, pokazać się mamie i podziękować.
Przede wszystkim chcemy pokazać dzieciom wiarę i chcemy pokazać, że Kościół jest żywy, że warto w tym kościele być. No i chcemy im przez świadectwo pokazać, czym dla nas jest wiara.
Wiara jest całym naszym życiem, tym, co nas umacnia, co nas prowadzi. Też jesteśmy Kaszubami, a Kaszubi też zawsze są wierni Bogu. Jest też, że my trzymamy z Bogiem, czyli my trzymamy z Bogiem, tak? Więc w Kaszubach jest to też zaszczepione, tak, ta wiara Boga i kult maryjny.
Dlatego też idziemy z Helu przez Swarzewo, gdzie jest królowa Polskiego Morza. I od królowej też Polskiego Morza idziemy do naszej tutaj królowej Polski, tutaj na Jasną Górę, można powiedzieć. Taka klamra, która to spina.
Myślę, że to przesłanie dla pielgrzymów z Jasnej Góry, zwłaszcza dla pielgrzymów włocławskich, jest bardzo szczególne, dlatego że diecezja włocławska przychodzi, aby w jakimś sensie zaprosić Matkę Bożą do siebie. W przyszłym roku w kwietniu rozpoczynamy nawiedzenie kopii ikony jasnogórskiej, więc to nam towarzyszy przede wszystkim, taka bliskość.
Modliliśmy się w tym roku za pielgrzymów, którzy uczestniczyli w wypadku autokarowym do Medjugorje, ponieważ dużo osób z naszej diecezji brała udział niestety w tej pielgrzymce i uległa wypadkowi, więc duża zresztą część naszych pielgrzymów znała osoby podróżujące do Medjugorje, dlatego modliliśmy się nieustannie.
Mojej najlepszej przyjaciółki Ani, rodzona siostra Jadwiga, siostra zakonna Urszulanka, uległa temu wypadkowi. Jej przyjaciółka obok zginęła. Siostra Urszulanka przeżyła. Modliliśmy się za siostrę Urszulankę. Bardzo ją kochamy. Wiadomo, jak wszystkich pielgrzymów, również modliliśmy się za wszystkich pielgrzymów, którzy tam po prostu ulegli wypadkowi, którzy zginęli. Jestem mamą bardzo cierpiącą. Tak. Potrafię przebaczyć komuś, kto zabrał życie mojego dziecka i to jest zasługa kochanej matki. Dlatego powiem wszystkim, warto pokonać ten trud, bo cierpienie też jest po coś, ono czegoś uczy. Z cierpienia też są owoce. My o tym wiemy.
Pielgrzymka jest dla mnie życiem generalnie, z racji tego, że ja jestem 21 raz na pielgrzymce i idziemy jako taka szczęśliwa rodzina, pomagamy sobie nawzajem, wspieramy się w każdym momencie, w każdej chwili i jest naprawdę cudownie.
Emocje są nie do opisania, bo naprawdę to jest... Polecam każdemu pielgrzymowanie, po prostu to trzeba poczuć. W tamtym roku popłakałam się na mszy, że to już koniec i w tym roku nawet teraz cała się trzęsę, że już tutaj jesteśmy. <laughs> To po prostu zachęcam każdego, żeby spróbował tego pielgrzymowania, nawet ci od najmłodszych lat, bo naprawdę to jest piękne przeżycie, wspomnienie na lata. Po prostu musicie to przeżyć sami.
Oprócz tego, że idziemy, naszym celem jest dojść na Jasną Górę, to jest też tym celem ewangelizacja we wszystkich miejscowościach po drodze. A więc w każdej większej, mniejszej miejscowości robimy różne scenki, przedstawienia, zabawy, gry, śpiewy każdego wieczoru. Widzimy, że z każdym rokiem jest to coraz trudniejsze. Młodych ludzi ruszyć z domu jest trudno, a dwa, że oni się bardzo wstydzą, ponieważ ciągle są przyzwyczajeni do tego, że ich komentują rówieśnicy w mediach społecznościowych i to powoduje straszne blokady. Myślę, że najlepszą metodą leczenia jest skontaktować ich z drugim człowiekiem, czyli właśnie to samo to, że wychodzą w drogę, że zostawiają jednak te telefony jakoś tam w kieszeni, że rozmawiają z innymi ludźmi, wychodzą do mieszkańców, idą do gospodarzy na noclegi, poznają codziennie nowych ludzi. To jest bardzo dobre i takie, powiedziałbym, terapeutyczne dla młodego człowieka.
Jest to pielgrzymka dla młodych, licealistów, maturzystów i studentów, ale są też młodsze osoby. Po co jest? Na pewno, żeby ewangelizować młodych, żeby jednak polepszać tą naszą relację z Bogiem. W tym roku jesteśmy taką bardziej wspólnotą, bo jest nas mało. No, żeby też nawiązywać nowe znajomości i przyjaźnie.
No super atmosfera, w ogóle polecam, tak jakby ktoś się wybierał za rok, zapraszamy.
2 lata pielgrzymki nie było, wszyscy tęskniliśmy, łącznie ze służbami, które nas zabezpieczają. No i tak dzisiaj wreszcie ucieszyliśmy się, że możemy być u naszej matki. Nasza posługa na co dzień troszkę się pewnie zmieniła, ponieważ jesteśmy obecni na granicy. Staramy się być między żołnierzami, tam gdzie posługują na co dzień, we wszystkich zgrupowaniach. Do tego doszło troszkę więcej obowiązków związanych także z ochroną granicy i polsko-białoruskiej, i polsko-ukraińskiej. Sam początek naszego funkcjonowania w wojsku to jest dla każdej jednostki sztandar. Na nim są wypisane wartości, które będziemy chronić, o które będziemy walczyć, jak Bóg, honor i ojczyzna.
Chcemy tutaj przy tronie Matki Bożej poczuć się wolnymi i tą wolność mieć w swoim sercu. Wolność od wszystkich ograniczeń, przede wszystkim od grzechu, żeby tę wolność nieść dla naszej ojczyzny, czuwać nad bezpieczeństwem naszej ojczyzny, żeby ona była zawsze wolna, bezpieczna. To jest nasze zadanie i chcemy prosić Matkę Najświętszą, by ona tymi łaskami nas wspierała, byśmy mogli jak najlepiej służyć naszej ojczyźnie, naszemu narodowi.
Za mną chodź, nie oglądaj się już wstecz, za mną chodź, wołam cię.
To jest pielgrzymka, która idzie 311 raz. Warszawa jest nazywana matką wszystkich pielgrzymek, no bo to stolica Polski. Ta pielgrzymka idzie w sposób nieprzerwany, nawet Powstanie Warszawskie nie przerwało tej pielgrzymki. Byli tacy, którzy w sierpniu w 1944 roku wyruszyli ku Jasnej Górze, więc z Warszawy idą nie tylko warszawiacy, idzie cała Polska. Dlatego zachowujemy szczególną atencję, szacunek wobec tej pielgrzymki, która jest, tak jak powiedziałem, matką wszystkich pieszych pielgrzymek na Jasną Górę.
Dziesiątkę białą reprezentujemy.
Tak, mamy bardzo dużo rodzin, młodych ludzi, bardzo dużo dzieci na trasie.
I tworzymy wspólnotę, która jest nie tylko tu i teraz, ale też przez cały rok.
Łatwo oglądać pielgrzymkę z zewnątrz, z drugiej strony, natomiast jeżeli my w naszym sercu nie mamy wiary, ufności, miłości, to nasza pielgrzymka jest bezowocna, dlatego tutaj z Jasnej Góry zawsze płynie to przesłanie miłości, o której mówi Maryja, dając nam swojego Syna Jezusa Chrystusa. I to jest chyba w tym czasie takiego i wewnętrznego, i zewnętrznego rozbicia, braku jedności, czasu niepewności, przesłanie bardzo ważne, bo każdemu z nas trzeba tej miłości nie w słowach, ale w uczynkach. I dlatego to jest zawsze takie mocne to, co Maryja mówi w Kanie: uczyńcie wszystko, co mój Syn wam powie. To jest właśnie czynienie miłości. To jest to przesłanie, które nie tylko teraz w tym szczycie pielgrzymkowym, ale każdego dnia płynie z Jasnej Góry.
Za mną chodź, nowe życie daję ci. Za mną chodź, kocham cię.